Cześć! Witam Was, moi mili, na moim kanale. Jaki dzisiaj będzie materiał? A taki, że omówimy sobie zbiornik, który widzicie na kanale, na obrazie, czyli zbiornik 112 litrów, prowadzony metodą bezobsługową praktycznie. Teoretycznie można powiedzieć bezobsługową. W praktyce jest to podmiana raz na tydzień 1/3 wody, czyszczenie szyb i raz na kilka miesięcy czyszczenie filtra. Akurat mam filtr kubełkowy, ale nie jest wymagany w tym akwarium filtr kubełkowy. Można spokojnie prowadzić takie zbiorniki na filterku wewnętrznym, jakimś gąbką albo coś. Dobra, a zacznijmy od początku. Idziecie do sklepu, kupujecie sobie akwarium. Lubicie podwodny świat, chcecie sobie hodować rybki, jakieś rośliny, może jakieś korzenie do tego. Dobra, co kupić? Kupujemy szkiełko, takie odpowiednie, które sobie wymarzyliśmy, czy to będzie 50, 100, 200 czy 300 litrów, ale 300 litrów sądzę, że nikt na samym początku nie będzie chciał kupić, więc średnią kupujemy sobie zbiorniczek 100-litrowy. Kupujemy sobie zbiorniczek 100-litrowy. I teraz sprzedawcy będą doradzać takie nam oświetlenie, bardzo fajne, bardzo mocne, przy tym rośliny rosną, przy tym rośliny nie rosną i tak dalej, i tak dalej. Nie o to w tym wszystkim chodzi. Rośliny w takim zbiorniku, czyli low tech, będą rosły praktycznie przy każdym świetle. Tylko głównie nam chodzi o to, żeby jak najmniej w tym zbiorniku maczać łapy. Żeby ten zbiornik spokojnie podziwiać, żyć sobie bezstresowo przy nim. Więc ja na początku waszej przygody, <laughs> nie mojej przygody, ale waszej przygody, proponuję wam moc oświetlenia w lampach LEDowych, bo tylko teraz takie są praktycznie w 99% dostępne w sklepach, chyba że tam gdzieś jeszcze jakieś stare świetlówki są w zanadrzu, ale to już pomijam ten temat. Więc skupmy się na lampach LEDowych, czyli do 100-litrowego akwarium moc oświetlenia takiego akwarium, którego będą rośliny rosnąć. Dobra, jeszcze zacznijmy od tego, że rośliny wolno rosnące, czyli takie łatwe w hodowli, to potrzebne nam oświetlenie o mocy 10 W. 10 W na 100 litrów akwarium. To jest maks. Ja wam mówię, że to jest po prostu maks takie oświetlenie. I bardzo fajnie będzie się ten zbiorniczek prowadził przy tym światełku. Obojętnie jakie to kupicie praktycznie oświetlenie, bo to już nie sprawia różnicy. Prawdopodobnie kupicie jakieś, najlepiej białe sobie kupcie, czyli 6500 Kelvin, temperatura barwowa tego światła, zwykłe światło białe, dzienne tak zwane.
Takie światło pozwoli nam hodować rośliny bezstresowo i nam sobie żyć przy tym akwarium bezstresowo. Druga sprawa, podłoże. A podłoże ja proponuję zwykły żwirek. W sklepach będą wam doradzać substraty, różne drogie rzeczy, których głowa będzie pękać od tego wszystkiego. Taka roślina rośnie na takim substracie, a te rośliny takie na takim substracie. Guzik, prawda. Tak naprawdę wszystkie rośliny będą wam rosły na żwirku. Z czasem ten żwirek robi się tak jak lepszy nawet od substratu. Czyli nic nam tam nie będzie robiło. Te rośliny, które będziemy hodować, nie będą niczego wymagały, ani zbicia twardości wody i tak dalej. Także spokojnie sobie poradzą. Zresztą 90% hodowców kiedyś hodowało akwaria na wodach kranowych. Ja też tak hodowałem i wszystko było dobrze. To akwarium, które widzicie, też jest na wodzie kranowej, także substraty jeszcze tam mogą kontrolować nam różne parametry, tak, wchłaniać fosfor i tak dalej, i tak dalej, różne smecyje, bajery i w ogóle pompki, rowery. Ale to bajery wam nie są potrzebne. Potrzebny wam zwykły, fajny żwirek, żeby się fajnie komponował kolor, obojętnie. To już jest w kwestii gustu, jaki kolor. Ja tu akurat mam czarny, średnio mi się podoba, ale taki już mam, to mam. Nie będę go po prostu zmieniał. Gradacja żwirku. Gradacja żwirku ja wam proponuję 1-3 mm. Fajnie się w nim rośliny sadzi. Fajnie się komponuje, nie jest za gruby, nie jest za mały. Także akurat taki w sam raz bym powiedział ten żwirek jest. Jeśli chodzi o rośliny. Kwestia roślin. Jakie rośliny? Czyli typowe wolno rosnące rośliny. Anubiasy, mikrozoria, kryptokoryny. No i co tam jeszcze? Jakieś takie... O, są fajne jeszcze roślinki. Bucki. Ale bucopolandry są mało dostępne ogólnie na razie w sklepach chyba z tego co widziałem. Ale wszelkie rodzaje hygrofile, jakieś polyspermy i w ogóle, no wszystkie wolnące rośliny w sklepie na pewno się dowiecie, które są wolno rosnące, niewymagające, będą wam rosnąć w takim akwarium. Tutaj są wszystkie rośliny właśnie mało wymagające, wolno rosnące. To jeszcze nawożenie takiego zbiornika. Nie wolno takiego zbiornika nawozić. To jest błąd. Moim zdaniem to jest błąd. Tych zbiorników się nie nawozi. Dlatego podkreślam, na 100 litrów maksymalnie 10 W, czyli na 50 litrów zbiornik 5 W. I nie słuchajcie znajomych kogoś, dajcie więcej światła, będą fajniej wam rośliny rosnąć. Może i fajniej zaczną wam rosnąć, ale nie mając wiedzy nawożenia tych roślin, pojawią się glony i będą kłopoty. A tym bardziej, że na początku przygody z akwarystyką nie będziecie mieli CO2. I tutaj wszystko się będzie psuć totalnie. Także 10 W oświetlenia na 100 litrów. Żwirek zwykły, polecam kwarcowy. Zwykły żwirek kwarcowy, czyli sztucznie barwiony, ale fajny, fajny jest. Taki fajny, czarniutki strasznie jest. Można też kolor inny sobie kupić. To tak jak mówię, kwestia do wyboru. Filtry jakieś gąbkowe możecie nawet zastosować, najtańsze, z najtańszej półki. Te akwaria będą sobie chodzić. Jedyną sprawą, którą trzeba zawsze pamiętać, którą trzeba dbać o to akwarium, żeby ono funkcjonowało, to podmianki wody, bo każde akwarium potrzebuje podmianek wody. Ja nie toleruję akwariów hodowanych bez podmian wody, bo to dla mnie jest troszkę bezsens, no ale to też nie będziemy się nad tym rozwodzić, nie na to czas i miejsce. Więc taki zbiornik raz na tydzień, maksymalnie 1/3 pojemności zbiornika wody podmienić, czyli wylać starą, wlać nową, świeżą wodę i to tyle, wyczyścić szyby. Dziękuję i do widzenia. Także prosty temat, ale nie kuście się, żebyście się po prostu nie skusili na nawożenie takich zbiorników czy dodawanie mocniejszej mocy światła. Bo to by było bez sensu i zaburzy cały system w tym akwarium. Także prosta sprawa. Co mogę Wam na koniec powiedzieć? Jeżeli film mi się podobał, dajcie łapkę, suba, dzwoneczek. No i chyba to by było na tyle, tak? Więc pozdrawiam serdecznie w tym 2022 roku. Życzę życzę pięknych zbiorników, świeżych, nowych, pięknych zbiorników, pięknych roślin. I zapraszam na live'y. Na live'y zazwyczaj są w piątki, bywają też w środy, ale często je robię i tam po prostu mogę Wam odpowiedzieć na pytania, które będziecie mi zadawać bezpośrednio na żywo. Szybciej to będzie po prostu trwało niż odpisywanie na komentarze czy na Facebooku. Także pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, hej!